Dzień dobry. Albo dobry wieczór, w końcu generalnie nie wiadomo, kiedy to pójdzie. Melonik niespecjalnie pasuje, bo dzisiaj zabieram Was do XVII-wiecznej Francji. Pardon. Lotaryngii. Lotaryńczycy są dość uczuleni podobno na mylenie ich z Francuzami. Zabiorę Was w życie artysty, który był, potem go nie było, a potem znowu był. Artysty, którego twórczość była rozchwytywana, potem zniknęła, a potem znów była rozchwytywana, bo się odnalazła. Artysty, który próbował rozwikłać tajemnicę biblijnej Marii Magdaleny, ale zaczął od najgorszego elementu, czyli krótko mówiąc od błędnego założenia. Zabiorę Was w życiorys Georges'a de la Tour i tajemnicę jego czterech Marii Magdalen. To, o czym mówiłem, to oczywiście moja wizja, bo nie wiemy dokładnie kiedy ani gdzie Georges de la Tour namalował swoje Marie Magdaleny, ale chciałbym zwrócić Waszą uwagę na coś innego. Wyobraźcie sobie, że odchodzi ktoś Wam bliski i nagle następnego dnia wszyscy o nim zapominają. Jednego dnia to właśnie Aśka robiła fantastyczne serniki, a drugiego dnia już wszyscy pamiętają, że Baśka. Jednego dnia Marek malował fajne portrety, a drugiego dnia wszyscy pamiętają, że robił to Franek. Tak właśnie było z Georges'em de la Tour. Ale teraz o tym nie będę opowiadał, wrócę do tego jeszcze za pewien czas. Teraz z kolei skoczmy na początek XVII wieku do Lotaryngii, która jest wtedy samodzielnym księstwem. Ale uwaga, nie będę się tu produkował na temat historii, gdyż mamy od tego bardzo znanego historyka, profesora doktora hab.
Po raz pierwszy wojska francuskie wkroczyły do Lotaryngii w czasie wojny trzydziestoletniej. Później czyniły to jeszcze kilkukrotnie, co sprawiało im wyraźną przyjemność. Osadzili tam nawet na tronie swojego władcę, świetnie nam znanego króla Leszczyńskiego. Ostatecznie Francuzi utracili dużą część Lotaryngii po przegranej wojnie z Prusami w 1871 roku.
Ja sobie tutaj żartuję, a przecież mówimy o bardzo poważnych sprawach. Jak na początku Wam zajawiłem, Georges de la Tour zafascynował się tematem Marii Magdaleny na podstawie zupełnie błędnego dogmatu Kościoła katolickiego. Jakiego? O tym też za moment. A teraz taki prywatny wtręt. Dlaczego ja zafascynowałem się Marią Magdaleną? Otóż kiedy pierwszy raz, będąc nastolatkiem, zobaczyłem ten obraz, natychmiast chciałem mieć go nad biurkiem. I nie wiedziałem, że są aż cztery takie. Okej, teraz słyszę. Tarzacie się ze śmiechu, stary, nie mogłeś poklikać wujka Google. Otóż kiedy ja byłem nastolatkiem, poklikać to można było tylko w maszynę do pisania, tak? To jest chyba raczej jasne. Dlatego wyciąłem ten obraz z książki. Nigdy tak nie róbcie. Jak się domyślacie, nastolatkiem byłem w czasach Sienkiewicza i Napoleona. Na marginesie w czasie Napoleona maszyna do pisania była już opatentowana. No ale teraz wejdźmy w świat tajemnic Georges'a de la Tour i jego Marii Magdaleny. Otóż zadajmy kilka pytań. Krótko powiedziawszy, kim były te kobiety? Dlaczego Georges de la Tour się nimi zafascynował? Dlaczego trzymają w rękach czaszki? No i kim on właściwie był? Otóż zacznę od końca. Co wiemy o Georgesu de la Tour? Do niedawna nie wiedzieliśmy nic. A do niedawna, czyli do roku 1915, kiedy to historyk sztuki Hermann Voss odkrył go w dosyć przypadkowy sposób. Otóż Georges de la Tour miał taki nieciekawy dla historyków sztuki zwyczaj i nie sygnował swoich obrazów. Krótko mówiąc, się nie podpisywał. Jednak Hermann Voss taki obraz znalazł. Czy wiemy, jak wyglądał de la Tour? Niestety. W odróżnieniu od większości artystów nie malował autoportretów, a to pasowało do jego cichej, skupionej na mistycznej niemal tematyce pracy. To nie to, co Rembrandt czy XIX-wieczny postimpresjonista Courbet, który malowali siebie taśmowo. Chociaż jest jeden obraz, na którym być może uwiecznił siebie i właśnie w tej chwili go widzicie. To oszust z Asem Caro z paryskiego Luwru. Wielu badaczy sugeruje, że twarz oszusta o takim nieco frywolnym wyrazie, mającego delikatny wąsik, to jest właśnie autoportret de la Toura. Twarz ta jest, jak sami widzicie, namalowana nieco odmiennie od pozostałych osób, nazwijmy to, jest bardziej realistyczna i być może właśnie tak wyglądał. Moim skromnym zdaniem niczego sobie gość. Zniknięcie de la Toura jest o tyle ciekawe i nietypowe, że w czasie, kiedy malował, dorobił się całkiem niezłego majątku na tym malowaniu. Więcej, miał nawet tytuł malarza króla Francji, Ludwika XIII. Czy tacy ludzie znikają? No najwyraźniej znikają, tak jak kapelusz Mony Lizy. A widzieliście kiedyś kapelusz na Monie Lizie? Nie. I tak samo zniknął właśnie Georges de la Tour.
Teraz czas właśnie na Marię Magdaleny i to Marię Magdaleny namalowane. I kilka pytań. Dlaczego Georges de la Tour tak bardzo zafascynował się tym tematem? Dlaczego namalował aż cztery takie postaci i dlaczego one trzymają czaszki? Zanim odpowiem Wam na te pytania i rozwiążę te tajemnice historii sztuki, parę słów o tym błędnym podejściu, o którym już kilka razy mówiłem. Otóż Georges de la Tour malował tę Marię Magdalenę według wykładni, którą wtedy znał. A ta wykładnia została oparta na całkowicie błędnym dogmacie Kościoła katolickiego, który stworzył papież Grzegorz I Wielki. Otóż w Biblii występują trzy Marie Magdaleny. Papież zaś postanowił je zmiksować w jedną, oczywiście Marię Magdalenę, która jest prostytutką, na szczęście nawróconą. Powiem Wam szczerze, wielką krzywdę zrobiono tej postaci. I tyle komentarza na ten temat. Teraz chyba już czas jednak na to, ażeby dokładnie przyjrzeć się tym czterem Mariom Magdalenom. Proszę bardzo. Oto one. W tej z Waszyngtonu, z National Gallery of Art, widać arcymistrzostwo w opanowaniu gry światła i cienia. To właściwie jest już dla mnie zabawa geniusza. Świeca ukryta za czaszką daje światło w tak wirtuozerski sposób, że ja nie znajduję analogii do tego. Maria Magdalena jest gdzieś daleko. Jej uchylone usta pokazują, jak głęboko się zamyśliła. Opadająca z ramienia koszula to znowu jest aluzja do jak najbardziej rzekomej profesji tej kobiety. Magdaleny z Los Angeles County Museum of Art i z Luwru są niemalże identyczne i są, że tak powiem, najostrzejsze. Na obu obrazach scena wygląda tak samo, jakby kobieta właśnie wróciła ze spotkania, które ją odmieniło. Sugestia się nasuwa jednoznaczna, było to spotkanie z Jezusem, a ona otrzymała odpuszczenie win, ale wtedy przecież nie leżałby raczej przed nią krzyż. W końcu ukrzyżowanie nastąpiło cosik później. A krzyż przecież leży. A obok niego, uwaga, bicz do samobiczowania. Ostro, co nie? Obok Biblia, no i oczywiście po samym środku ta fantastyczna świeca. Świeca, która daje tak silne światło, światło, które w ówczesnej duchowości było uważane za źródło światła Boga, taki symbol. A cała ta Maria Magdalena, właściwie te dwie Marie Magdaleny, moim zdaniem są najpiękniejsze, przynajmniej jako kobiety. Oczywiście o gustach się nie dyskutuje, więc w gruncie rzeczy nie wiadomo. Chociaż na tym obrazie jest jeszcze jedna rzecz, która moim zdaniem pokazuje prawdziwą rękę mistrza. Jaka to rzecz? Nie zgadniecie. Okej, wiem, nie wytrzymacie. Uwaga, ujawniam. Chodzi mi o ten dymek nad świecą unoszący się z knota. No to jest po prostu wirtuozeria, bardziej zasugerowany nawet niż namalowany. Jak skończycie oglądać tajną historię sztuki, wrzućcie sobie Google Art Project i ustawcie na największe powiększenie. No nie wiem, mnie to rozwala. Rusza każdy mięsień duszy. Mam nadzieję, że was też tak ruszy. Ale rymowanka mi się zrobiła, no.
I na koniec została już tylko jedna Maria Magdalena, ta, którą wyciąłem z książki. Nigdy tego nie róbcie, pamiętajcie. Pochodzi ona z Metropolitan Museum w Nowym Jorku i jest, tak moim zdaniem, najbardziej dojrzałą postacią, najbardziej dojrzałą kobietą spośród tych wszystkich czterech Marii Magdalen, które namalował de la Tour. Delikatnie rozchylony dekolt białej koszuli sugeruje, że może i de la Tour w tym momencie sobie poszalał. Jak na kogoś, kto był generalnie dość nudnym mieszczaninem, rozsunięcie troszeczkę koszuli mogło być formą szaleństwa. Być może de la Tour chciał sobie troszeczkę poszaleć. Dla niego, dość nudnego faceta, który nie lubił ruszać się ze swojej maleńkiej miejscowości, rozchylenie koszuli na kobiecych piersiach mogło być dzikim szaleństwem. A może chciał pokazać i to, i to, taką specyficzną, jego zdaniem i oczywiście rzekomą przeszłość Marii Magdaleny, a jednocześnie trochę poszaleć, kto wie. Moja Maria Magdalena, ona oczywiście w przenośni moja, jest zwrócona w stronę lustra, ale ona go nie widzi. Jest gdzieś daleko w swoich myślach o przeszłym życiu. Dlaczego przeszłym? Bo wskazuje na to biżuteria rzucona na podłodze obok lustra, rzucona z rozmachem, jakby kobieta zerwała ją z wielką siłą. Ze złością, może z rozpaczą. Na pewno tak silnie, by już nigdy nie zakładać błyskotek potrzebnych jej w życiu kobiety lekkich obyczajów. Przynajmniej tak można to zinterpretować. A o czym myśli? Medytuje o próżności? Czy medytuje o śmiertelności? Tego nie wiemy. I się nie dowiemy. Do zagadki Marii Magdalen i ich myśli dodam jeszcze jedną, bo być może cała ta seria była bezpośrednio związana z życiem de la Toura. Według historyków sztuki, którzy badali jego twórczość, te obrazy powstały pomiędzy 1635 a 1645 rokiem. Tak mniej więcej. Był to jeden z najcięższych okresów w życiu malarza. Otóż wtedy właśnie trafił do Paryża. Dlaczego? Bo w 1638 musiał uciekać ze swojej miejscowości, Lunéville. A w Paryżu został oczywiście malarzem króla, miał zakwaterowanie w Luwrze, ale i tak to był taki człowiek po prostu. Marzył, żeby wrócić do swojej miejscowości, gdzie wrócił dopiero w 1641. Wtedy, kiedy z ruin odbudowano jego dom. Krótko mówiąc, wiele wskazuje na to, że Marie Magdaleny powstały wtedy, kiedy naprawdę zastanawiał się nad sensem swojego życia. Zagadka? A co w życiu de la Toura nie jest zagadką? I została nam jeszcze jedna zagadka do rozwiązania. Kim były te cztery kobiety, które namalował jako Marię Magdaleny Georges de la Tour? Przyznacie, że wszystkie są do siebie bardzo podobne i bardzo możliwe, że była to jedna modelka, którą wybrał Nie wiadomo skąd właściwie, może mieszczkę, a może na przykład służącą. I <laughs> jeszcze jedna zagadka. Dobrze, trochę nakłamałem. Ta ostatnia to oczywiście czaszka. Może Hamlet. Być albo nie być. No nie, to jest nie ten kierunek. To chodzi o czaszkę jako symbol vanitas, jeden z najbardziej charakterystycznych symboli baroku, symbol przemijania, symbol odchodzenia człowieka i przechodzenia go do wieczności, a także tego, żebyśmy pamiętali właśnie o tym, że jesteśmy ludźmi, którzy przemijają i znikają z tego świata. Georges de la Tour miał generalnie rację, umieszczając te czaszki w dłoniach Magdalen, bo rzeczywiście tak się stało. Raptem kilkanaście lat po namalowaniu tych obrazów gwałtownie, bo śmiercią zaskakującą z powodu zarazy odszedł z tego świata. Był rok 1652, 30 stycznia. 2 tygodnie wcześniej zmarła jego żona. W krótkim czasie wszyscy zapomnieli o Georgesu de la Tourze oraz o jego Mariach Magdalenach. Dobranoc! Albo do widzenia. W końcu <laughs> nie wiadomo, kiedy to pójdzie, prawda?